Nawet słynni Pinkertonowie mówili o nim: nie ma ani jednej dobrej cechy. Ani jednej. To właśnie Kid Curry, czyli prawdziwe wcielenie chaosu Dzikiego Zachodu. Harvey Logan, bo tak się nazywał, zaczynał jak wielu, zwykły chłopak z farmy, świetny jeździec. Do tego jednak sieroctwo, bieda, potyczki w barach, to wszystko popchnęło go na ścieżkę, z której już nie zawrócił. A potem poznał ekipę, która to wszystko przypieczętowała, Butch Cassidy i Dzika Banda. Curry szybko stał się jednym z ich najsłynniejszych i najbardziej nieobliczalnych członków. W grę wchodziły napady na banki i pociągi, strzelaniny z szeryfami, ucieczki z więzienia, no i 15 potwierdzonych zabójstw, chociaż mówi się nawet o 30. Kiedy zabito jego brata i dwóch przyjaciół, Kid Curry przeszedł w tryb zemsty. Szeryf za szeryfem, tropiciel za tropicielem, każdy stawał się jego celem. Dzika Banda nie bardzo przejmowała się stróżami prawa, nawet zrobili sobie wspólne zdjęcie w Fort Worth, które widzicie teraz. Po uwiecznieniu swojego wizerunku, jak można się domyśleć, listy gończe zalały całą Amerykę. W końcu Kid Curry wpadł. Dostał 20 lat ciężkich robót, ale jak przystało na legendarnego bandytę, uciekł. Po kolejnym napadzie, otoczony i ranny, odmówił powrotu za kratki. 9 czerwca roku 1904 odebrał sobie życie w wieku 37 lat. Do dziś nazywany jest najbardziej brutalną postacią Dzikiego Zachodu. To właśnie Kid Curry, którego bali się nawet Pinkertonowie. Zostawcie komentarz, jeżeli chcecie poznać więcej takich historii, a my widzimy się już niedługo.